Dzień dobry drodzy ogrodnicy, jak widzicie, Beatka bawi się nasionami pietruszek różnych odmian. No i w chwili obecnej będzie je wysiewała na naszych grządkach. Beatko, na jaką głębokość?
Około dwa centymetry.
Około dwa centymetry, chociaż zawsze sprawdzajcie, co piszą na opakowaniach. I popatrzcie tutaj. Tutaj mamy nasionka na taśmie. No i Beatka w chwili obecnej dostosowuje długość tej taśmy. Jest to taśma biodegradowalna, papierowa, gdzie nasionka są umieszczone w odpowiednim rozstawie. Możecie czasami spotkać taśmy, gdzie dodatkowo obok nasionek są choćby nawozy na start albo też biostymulatory. I Beatka w chwili obecnej to teraz przysypuje glebą. Tutaj jeszcze taka informacja. Na ręce mam taśmę z nasionami pietruszki i dodatkowo obok nasionek możecie spotkać grudki hydrożelu. To jest właśnie takie celowe działanie na takie stanowiska, gdzie jest sucho, ale też na takie lata, które charakteryzują się małą ilością opadów. Hydrożel ma bardzo duże właściwości chłonne wody i później oddaje je roślinom, włącznie choćby ze składnikami odżywczymi. Teraz Beatka będzie siała nasionka pietruszki, ale już takie w wersji sypkiej, nie na taśmie. Zobaczcie, jakie one są malutkie. I teraz będzie bardzo ważną rzeczą, żeby nie za gęsto posiać. Możecie oczywiście te nasionka choćby z ziarenkami piasku wymieszać. Ewentualnie jak Wam się gdzieś tam trafi gęstszy siew, to pamiętajcie, że później możecie swobodnie roślinki przerywać.